Każde miejsce na ziemi ma swoje legendy i ma swoje baśnie. Opowieści uniwersalne, ponadczasowe, które nawet wiele wieków później trafiają wciąż do kolejnych pokoleń odbiorców. Dziś mam dla Was opowieść z odległej Sri Lanki o córce boga małp i o lwiej skale, a wszystko to snute słowami Doroty Sumińskiej. Poznajcie tę legendę, a potem zaproszę Was na konkurs. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny grudniowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Dzisiaj będzie baśniowo, tajemniczo, egzotycznie, bo nie wiem jak Wy, ale ja nie mam żadnego pojęcia o tak egzotycznych, odległych baśniach, jak chociażby tych ze Sri Lanki. Dlatego tym bardziej Rani z Sigiriji Doroty Sumińskiej, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem literackim, przyciągnęła mnie swoim nieznanym do tej pory urokiem. Poznajcie historię przemocy, ludzkiej żądzy i nieustępliwego losu. Dawno, dawno temu na odległej wyspie Lanka, zwanej dzisiaj Sri Lanka, potężny król Datusen wymarzył sobie pałac pośród chmur na wielkiej, tajemniczej skale. Nie wie jednak, że to miejsce już do kogoś należy, należy do małp i to właśnie tam w jednej z małych jaskiń lata temu przyszła na świat jego nałożnica, Rani, córka boga małp i pewnej niewinnej dziewczyny. Król nie wie też, że Rani ma pewną niebezpieczną misję do spełnienia. Jako matka królewskiego syna ma pilnować, aby człowiek nigdy nie przywłaszczył sobie tej skały i nigdy nie naruszył małpiego królestwa. Zaczyna się trudny czas, skomplikowany czas, kiedy dwa światy, natury i człowieka, staną naprzeciwko siebie. U Doroty Sumińskiej wszystko jest baśniowe, kobiece, podporządkowane siłom natury, ale prawdziwa legenda o synach króla Datucena nie ma w sobie za grosz magii. Tytułowa Sigiriya, co oznacza lwią skałę, po dziś dzień stoi pośród gęstej dżungli i jest niczym innym jak wielką magmową skałą. To właśnie tam w piątym wieku naszej ery król Datucen obmyślił sobie zbudowanie wielkiego pałacu, pałacu, który będzie sięgał nieba, sięgał chmur. Tak się jednak niefortunnie złożyło, że król Datucen miał dwóch synów, starszego Mogellana i młodszego Kassapę. Kassapę, który nigdy nie mógł się do końca pogodzić z tym, że to jego starszy brat będzie miał prawo tronu. I tak młodszy Kassapa dokonał przewrotu na dworze króla Datucena. Podobno zabił go, zakopując go żywcem, a potem ze strachu przed gniewem swojego starszego brata wybudował twierdzę na szczycie Lwiej Skały i tam ukrył się. Ruiny jego fantastycznego pałacu stoją po dziś dzień właśnie na Lwiej Skale i są jednym z najciekawszych archeologicznych wykopalisk i stanowisk, jakie są na Sri Lance i stanowią również dziedzictwo kultury UNESCO.
Jak sami widzicie, prawdziwa legenda dotycząca synów Datucena i pałacu pośród chmur jest mroczna, jest krwawa, jest brutalna, a Dorota Sumińska nadała jej takiego kobiecego, delikatnego wydźwięku. W ten sposób, kochani, powstała opowieść, która jest swoistą przestrogą. Jest przestrogą przed ludzką żądzą, przed żądzą ekspansji, pragnieniem podboju, wszystkiego tego, co delikatne, co piękne i również niezrozumiałe. Dorota Sumińska w Rani z Sigiriji połączyła swoje dwie największe pasje. Przede wszystkim podróże w odległe, egzotyczne miejsca z miłością do natury, do przyrody i do zwierząt. I to właśnie widać w jej wersji baśni o Rani, która jest o wiele bardziej tajemnicza, bardziej kobieca, delikatniejsza, bardziej skierowana ku mitologii, ku temu, co nadprzyrodzone, tak to w sobie nazwijmy, niż tej nieubłaganej i prawdziwej historii. Jedno muszę tutaj przyznać, że tę powieść czyta się pysznie i wydaje mi się, że pióro Sumińskiej jest właśnie stworzone do snucia takich opowieści. Kogo przyciągają nieznane kultury, kto lubi baśnie i legendy z nieznanych, egzotycznych miejsc, ten, kochani, koniecznie musi sięgnąć po Rani z Sigiriji Doroty Sumińskiej, czyli baśni o córce Boga Małp. A teraz, kochani, razem z wydawnictwem literackim zapraszamy Was na konkurs, a pytanie konkursowe brzmi: jaka jest Wasza ulubiona baśń lub legenda, ale takie, które nie pochodzą z Polski? Do wygrania jest jeden egzemplarz Rani z Sigiriji, konkurs trwa do końca roku, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. A na koniec, kochani, mam dla Was poradnik czytelnika, który pozwoli Wam wybrać, czy Rani z Sigiriji Doroty Sumińskiej jest lekturą właśnie dla Was. Rani z Sigiriji jest ubaśniowioną wersją legendy ze Sri Lanki, pióra jednej z najbardziej znanych lekarek weterynarii i miłośniczek przyrody, czyli Doroty Sumińskiej. To opowieść uniwersalna i ponadczasowa, która zachwyci wszystkich miłośników odległych legend i baśni. Jest niedługa, ma około dwustu stron i zajmie Wam kilka niezobowiązujących wieczorów. Kochani, po więcej Rani z Sigiriji zapraszam Was na bloga Wielkiego Buka, a my widzimy się już jutro i będę miała dla Was coś specjalnego przedświątecznego. Do zobaczenia, pa pa! Co? Jeszcze tutaj jesteście? A zakupy świąteczne zrobione. Jeśli szukacie prezentów dla swoich babeczek w rodzinie, to kochani, polecam Wam jeszcze sześć książek idealnych dla kobiet pod choinkę. I nie zapomnijcie, kochani, również subskrybować Wielkiego Buka. Wystarczy najechać tutaj na logo i kliknąć przycisk subskrybuj. Do zobaczenia!